Dzisiaj pokażemy Wam nowy kompleks, który powstał na trasie Andrychów-Nidek. Jest to stacja paliw, myjnia oraz kilka innych fajnych gadżetów. Najpierw porozmawiamy z właścicielem tej stacji, a później pokażemy Wam, jak ona wygląda. Zapraszam na materiał. I z nami właściciel, czyli pan Zdzisław Potępa. Witam, panie Zdzisławie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Skąd pomysł na to, żeby nowa stacja powstała w regionie? Wydawałoby się, że tych stacji jest już sporo.
Akurat w naszym regionie tych stacji jakoś zbyt wiele nie ma. My natomiast stację budowaliśmy z dwóch powodów. Po pierwsze, chcieliśmy mieć nowoczesną stację, która będzie zaopatrywała nasze pojazdy, naszą flotę. Mamy blisko 200 pojazdów, które potrzebują paliwa i to jest stacja, na której się również nasze pojazdy tankują. A przy okazji chcieliśmy też zrobić stację nowoczesną w nowej formie, mianowicie bezobsługowej, która dzięki temu, że będzie miała dość niskie koszty, może proponować całą gamę paliwa dla wszystkich klientów w bardzo atrakcyjnych cenach.
Przestrzeń jest ogromna, parking jest bardzo duży. Ile tu się może zmieścić pojazdów?
No to jest około 4000 metrów kwadratowych parkingu razem z placami koło myjni bezdotykowej, stacji paliw, także bez problemu tu może kilkadziesiąt samochodów podjeżdżać, tankować, myć się. No jest to oczywiście zlokalizowane przy naszym serwisie i lakierni, i blacharni też nasi klienci, którzy korzystają z naszego serwisu, mogą tutaj skorzystać z zatankowania, czy z umycia pojazdu, czy posprzątania. Wjazdy są szerokie, bo oczywiście myślimy o dużych pojazdach, które tutaj wjeżdżają, o jakichś kamperach, o maszynach rolniczych. Myślę, że wszyscy będą zadowoleni i nie będzie tutaj tłoku.
Okej, a co ze starszymi osobami, które być może nie będą mogły sobie poradzić na przykład z płatnością kartą?
Przez pierwsze 2 miesiące między godziną 9 a 19 na naszej stacji będzie pracował asystent i taki doradca klienta, który wytłumaczy, jak obsługiwać tankomaty. Jest to, od razu mówię, bardzo proste urządzenie. Można zapłacić kartą, można zapłacić gotówką. Szczegóły opowie oczywiście potem każdemu klientowi doradca, ale proszę mi wierzyć, że jest to sprawa bardzo łatwa do opanowania, nawet dla starszych osób.
Czyli słuchajcie, mamy nową stację oraz myjnię, ale oprócz tego to jest po prostu hit. Myślę, że to będzie hit. Słuchajcie, to jest płyn do spryskiwaczy. Nie musicie teraz kupować tego płynu na stacji, nie musicie zaśmiecać środowiska plastikowymi bańkami. Macie tutaj taki oto aplikator, który wkładacie do wlotu pojemnika płynu do spryskiwaczy i za złotówkę macie tego płynu naprawdę dużo, bo to jest chyba ponad litr. Także naprawdę gorąco polecam takie rozwiązanie.